Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Jacek Buda z Andrychowa, osoba niepełnosprawna. Jak zauważyliście, trochę wstępu, nie mam włosów, ale od razu mówię, to nie jest choroba nowotworowa. Tylko tydzień temu byłem u fryzjera. No i taki ekspres po prostu zrobiłem i po prostu sprawa się zakończyła. Ale ja w innej sprawie. Proszę Państwa, jak wiedzą Państwo, jestem inwalidą drugiej grupy. Utrzymuję się tylko z renty w wysokości teraz po poprawce 1709 zł. Mam również zasiłek pielęgnacyjny. Poprosiłem OPS i przyznano mi miesięczny 215 zł, czy 213. Proszę Państwa, szukam usilnie pracy, ale nie mogę znaleźć, ponieważ po prostu mam tylko wykształcenie podstawowe, a po prostu do pracy fizycznej się nie nadaję, bo mam po prostu chory kręgosłup. I proszę Państwa, a do pracy przez komputer no nie mogę znaleźć po prostu. Pisałem na Facebooku, szukałem, ale 70-80% to <coughs> oszuści. <coughs> Proszę Państwa, moje wydatki są bardzo duże. Powiem tylko, że na gaz muszę wydać na rok 3700, prąd od 1200 do 1400 na rok, woda na 2 miesiące 65 zł, internet stacjonarny plus telefon komórkowy to jest 100 zł. No i lekarstwa, które są bardzo drogie. Mój podstawowy lek na uspokojenie, na moje nerwy, hipochondrię, Doxepin 25 ml, 25 mg. Jedno opakowanie kosztuje 26-27 zł.
Jak Państwo nie wierzą, można sobie zadzwonić do apteki pod Orłem w Andrychów, rynek 32. Żeby było dobrze, to muszę pić dwa razy, raz dzień, rano dwie tabletki, w południe potem jedną tabletkę i na noc trzy tabletki. No to jest, proszę Państwa, 5 tabletek dziennie, czyli 30 razy 5 to jest 150. Opakowanie przez 30, a więc 5 opakowań. No to już sami Państwo powiedzą, 26 razy 5 to już jest 120 zł. Jeszcze inne lekarstwa, także w tej chwili, żebym się dobrze leczył, to jest od 200 do 250 zł. Trochę ostatnio mniej piłem tego doksepinu, skupiałem się <clears throat> na lekach na moje ciśnienie, Vivace i Nebilet. Poza tym, proszę Państwa, wydatki na lekarza, bo mam hipochondrię. No a w tygodniu, abym tak dobrze żył, żeby podstawowe środki, czyli żywność, obiady, ta pani, która mi sprząta chałupę, to jest 300-400 zł, 400 zł. No to proszę sobie policzyć, 400 razy 4, 1600 zł. A moja renta 1709 plus te 215 to jest 1900, to też jest bardzo mało. Proszę Państwa, muszę też wkrótce zrobić masaże kręgosłupa, ponieważ mój kręgosłup bardzo nawala. Dlatego zwracam się do Państwa o pomoc finansową. Ta nowa zbiórka jest po to po prostu z tematem 2000 na miesiąc. Tak, gdybym miał 2000 na miesiąc, to już, proszę Państwa, liczymy. No to już jest, proszę Państwa, 4100. No bo renta 1709, ten zasiłek 215, no to mamy już 1900, 2000 plus 1900, no to jest 3900, 4000. W zaokrągleniu 4000, proszę Państwa, 1600 zł idzie na jedzenie, na obiady itd. Zostaje <clears throat> w zaokrągleniu 2000, opłaty miesięczne 500-600 zł, lekarstwa, no a trzeba też inne rzeczy na inne rzeczy, na przykład na ciuchy jakieś. Też mi się szykuje w tym roku i na jesieni chciałbym zrobić remoncik domu, czyli malowanie. Także proszę Państwa, bardzo Państwa serdecznie proszę o pomoc. Będę bardzo wdzięczny. A co do pracy, proszę Państwa, reklama na Facebooku, prowadzenie grup internetowych grup na Facebooku, telefonowanie, odbieranie telefonów, dzwonienie do ludzi, dyżury przy telefonie, zbieranie informacji na różne tematy po polsku, robienie też baz danych. Proszę Państwa, dlatego zwracam się do Państwa z wielką prośbą. Za wszelką pomoc serdecznie dziękuję. Oczywiście kto mi pomógł, nie będzie napisane, nie będzie tak jak inni. No to jest właśnie jeszcze jeden problem Państwu powiem, bo problem jest tego typu, że niektórzy osoby niepełnosprawne robią tak, że po pierwsze dają, proszą o pomoc, a potem krytykują daną osobę. To jest karygodne, proszę Państwa. Ja nigdy, nigdy, naprawdę nigdy nie mówiłem publicznie na internecie, kto mi pomógł itd., itd. Nie dlatego, że się boję czegoś, po prostu taką mam zasadę. Ja powiem Państwu tyle. Mam kolegów w Straży Miejskiej w Andrychowie i raz mi powiedzieli: Jacek, ty jesteś za bardzo uczciwy. A wiedzą Państwo, że za uczciwość się płaci. Kończąc, proszę jeszcze raz o pomoc. Za każdą złotówkę serdecznie dziękuję. Proszę to linkować. No i też proszę, szukam pracy. Proszę Państwa, również można mi dać pieniążki 1,5%. Podam Państwu Informacje będą na tej stronie, na tej stronie zbiórki. Także jeszcze raz serdecznie proszę o pomoc. Pozdrawiam i miłego dnia życzę. Do widzenia Państwu.